A więc witam w kolejnym odcinku z G T A San Andreas. No i z racji, że w ostatnim odcinku ukończyliśmy szkołę jazd latania, to pora by robić dalsze misje właśnie dla tej szkoły latania, można by rzec, w sumie dla bardziej dla Mike'a Torino. No zobaczmy, co tym razem on dla nas przygotował. Wróćmy z dwudziestą szóstą, no dobra. To idziemy zapisać giereczkę. Oczywiście zapatrzyłem się już w końcu broń. Co prawda jedną, ale mam jeszcze kamizelkę. Myślę, że więcej mi nie będzie potrzebne. Także co? Idziemy, zapisujemy gierkę. I idziemy na tą misyjkę, godzina dwudziesta pierwsza. Nie wiem, co to może być za misja. Nie mam bladego pojęcia tak naprawdę. Ale to nic. Zobaczymy, co tutaj przygotował dla nas Mike Torino. I uwaga, czarny projekt. I to chyba nie Mike Torino.
Hail, fellow, well met. Namaste. Peace, Carl, my brother.
Hey, Truth, where you at?
Just checking that you are no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient. Ugh, whoa, man. Oh, I'm passing through life same as every man.
Ale skoczył.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for Torino?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone.
Get off me, man. What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain. Elegance does not even touch it.
Co on nawija w ogóle, nie?
Hey, Truth, do we have a plan here?
Go, go, go!
Hey, hold up, dude.
No i co, gdzie on nas wysadził? Ha, <laughs> no chyba kurwa nie jest zły żart, nie powiem. Przecież ja mam tylko Uzi, nie? Mhm.
No to taka jazda na sam początek odcinka. Takie rzeczy, nie? No to co, lecimy? No, dali snajperkę i uspa, noż kurde, popatrzcie widzowie. Założymy z te gogle od razu. Niezła faza. Walimy jednego. Drugiego. Oni mają, widzę, czwórki. Ale powiem wam, chyba lepiej by mi było bez tych gogli, nie? Chociaż jest trochę ciemno. Ale to nie jest taki problem duży, nie? Muszę powoli się skradać, miałem mówić. Chyba się nic nie stanie, jak zacznę strzelać z M cztery, nie? No jak widać chyba nic. No to na spokojnie sobie jeszcze pójdziemy, zbierzemy tę czwórkę. Powoli. Bez pośpiechu można by rzec. A M K fajna broń, także co? Udamy się tam jak nam każą. Kurwa. To nic. Tutaj już działamy na grubo, nie? Tutaj już działamy na grubo. Tak, tak, pozdrawiam wszystkich. Wpadamy tutaj do wentów. Tylko, żebym tam wpadł, dobra, mamy to. Spoko, nawet H P nam dali, ale nie przydało nam się to H P. Dozwól przestraszenie do laboratorium badawczego, gdzie znajdziesz dostęp do czarnego projektu. Kilka grup personelu wojskowego. Spoko, no na luzie raczej, damy radę. Pomieszczenie kontrolne pozwoli ci zdecydować część obrony zewnętrznej, co potem ułatwi ucieczkę. No to co? Tędy? Nie, tędy. Tędy. Dobra. Gdzie oni? Co tu się dzieje? Ja ich nie widzę. Ale dobra, ładnie. Ty! Co tam jest? Tych sobie zabiję, ale tam widzę minigana i kamizelkę. Teraz akurat kamizelkę bym przygarnął. Także się tam udam, dawaj C J, wskakuj na to. No niestety, dobra, mniejsza o to. Tylko że można tutaj sprintować, tylko trzeba po... O, można sprintować. O, można, ale nie można, nie?
Let's go! Mamy minigana, nie? O to chodzi, moi drodzy, o to chodzi. To co, lecimy, nie? Gdzie on tutaj się udać? W lewo, w prawo, prosto. To nie są niewartości. Huh. Skąd? No nieźle, mogłem sobie dołem bez kitu zejść, nie? Hmm. Słyszę tylko strzała, nie widzę skąd, dobra, tym razem już widzę skąd. Essa. Dawaj tego, kurde. M cztery tą, przepraszam, nie tego. Kolejna kamizeleczka, no dobra. Cieszę się, że tak dają te kamizelki. Dobra, i co dalej? Dobra, to tylko jakieś niewinni ludzie, to tam im nic nie będę robił, nie? I wyłączę to. A panowie, idźcie, idźcie. Mi też się śpieszy. Teraz musimy chyba tam iść na dół. Dobra, to chyba wyciągamy wielkie działo. I tyle. Gdzie są przeciwnicy? Dawać mi przeciwników. Hmm, jakiś ktoś coś tu. A może jednak tym tłumikiem? Było tym tłumikiem walić jednak, nie? Bo z tym tłumikiem by to lepiej poszło, a może ich nie zwabili, nie czy nie zwabiliśmy. Może nie usłyszeli nas. No właśnie, tak, tłumik to jest to. No i o to chodzi. Zebraliśmy już trochę ammo do M-ki, także spoczko, fajnie. Drzwi do pomieszczenia są zamknięte.
Please, no more violence. Take my pass card and go.
Żebyś wiedział. Biorę i zawijam, nie? Otwieraj, C J. Czerwek miesiąc pomieszczeniu. No to co? Schodzimy tak jak należy. Szkoda, że C J nie może chodzić i strzelać, tylko się musi zatrzymywać, ale mam nadzieję, że trochę dzięki tym przeciwnikom podbijemy sobie umiejętności strzeleckie w tej broni. Także co, idziemy na dół i tyle. Kamizelka trochę spada, ale no nie powiem, niewygodnie się gra tą kamerą stąd. Już wszystkich broni używam, jak możecie zauważyć, nie? Ale chyba mamy wszystko wyczyszczone. Może jeszcze jakaś kamizeleczka jedna? Tak bym leciutko nalegał. No chyba nie. Znalazłeś to, musisz to uciec za pomocą tak. Mhm. To lecimy, nie? Rura w górę.
Może... <laughs> Takie tam... Takie tam, jak to się mówi. O, przepraszam, luźne złodziejstwo. Powiem, poszło nam w miarę okej nawet ta misyjka. Parę razy zbili kamzę, ale to nic. Wiem, że mogę używać broni i jednocześnie latać, gro, wiem. Wszystko dobrze wiem. Już zbliżamy się do celu, a ja w momencie lotu przypomnę wam, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz i suba. A my lecimy. Coś się nie chce wznosić ten jetpack, ale to nic. To nic. Daleko nie mamy. Jesteśmy już prawie na miejscu. Jest i samochód Trucha, więc pewnie on też tutaj jest.
Carl, dude, man.
Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Far out, have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Ah, was it too much to ask to get a lift in the town?
No, chyba nie będzie podwózki C J, nawet nic za to nie dostaliśmy. Ale to nic. O, mogę ten pojazd eksportować do doków, ale nie będę się tym zajmował. Zjedziemy sobie chyba w tym momencie do Uziego. Bo nie widzę tutaj żadnej innej misji w tym momencie. Chyba że zadzwoni do mnie jakiś telefon czy coś, ale no wtedy jak nie zadzwoni, to widzimy się na miejscu Uziego. No i dzwoni telefon, na który chciałem sobie gierkę iść zapisać.
Hey,
Carl, it's me, the truth. We got a date with Destiny, man, in about five minutes.
where you at?
At the old airplane graveyard you've been hanging around.
No to co, idziemy? W takim bądź razie. Zapiszemy sobie najpierw grę. Sancheza dalej słychać. A my przejdźmy do misyjki od Trucha. I hop. Zielona maź.
Damn, where is this fool?
Whoa, shit, oh, oh.
Hey, man, look out!
<clears throat> The new age begins here.
Say what?
Not all fantastic things are lies, Carl. Today we'll know everything.
Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world.
Man, I've tried, but I can't fight for shit. You better do it.
Land on the train, kill the guards, get in and steal the stuff.
Oh, yeah? What stuff?
I don't know yet.
Oh, <laughs> you don't know yet. I was starting to think you was a lunatic. What you mean you don't know yet?
You'll be stealing the answer. Look, fly the jetpack, land on the train, and steal whatever they least want us to get. Shh. Listen. They're coming. We better go. Peace on Earth, dude.
To co, lecimy? <laughs> O, ale mamy amunicji. Do tego T K. Znaczy do Uzi, przepraszam, widzicie to? dwa trzysta. No prawie dwa czterysta pięćdziesiąt. Dobra, ja widzę się z wami, jak lecę do tego pociągu. No i już widać przed nami pociąg. Także co, działamy? No siema. No nie powiem. Sterowanie jest trochę. Mamy, mamy to. Dobra. Proszę, żeby się tylko udało bezpiecznie dolecieć, bo <laughs> mam już loła. Co, trzeba unikać teraz torów. Wracać na miejsce. No i dolatujemy z powrotem na lotnisko. Mamy malutko życia, ale na szczęście się udało. Wchodzimy w marker.
You got it, man?
I got something.
Let me see. Ooh, everything is different now.
What is it?
Everything. They will call this Year Zero. I'll be in touch.
Wait! What is... Yeah, see you around.
No i zdobyliśmy kapitał na lotnisko jeszcze elegancko. Będzie teraz generowała dziesięć tysięcy. No fajnie, fajnie. I plus jeszcze dwadzieścia koła za to, to już mam się całkiem zwrócił ten, ten. Jeszcze do tego mamy jetpacka, który możemy sobie użyć no trzodowo. Ale w międzyczasie zapiszę sobie greczkę. Uleczymy się w ten sposób i polecimy może jeszcze do Uziego na misyjkę.
A to dobra. Zaraz wchodzimy do tego kasyna i spotykamy się z tym Wooziem. Nie ma problemu. Możemy sobie tutaj w sumie od razu zapisać gierkę. Gdyby coś nie wyszło, to sobie sczytamy ją z powrotem. O. Jetpack zostawiamy, my zapisujemy gierkę i zobaczmy, co ma dla nas Woozie. Co on tam dla nas przygotował w tym kasynie. Amunicji trochę mamy, także już nie musimy się martwić o naszą amunicję. I zobaczmy, co tam Woozie nas ma. Ketchup na zderzaku.
Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that? Hello? Hello? <clears throat> What the fuck is wrong with you people?
Boss, C J's here.
Carl, glad you can make it.
So, this what you been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked out lawyers running it for them. It could be any one of them, or all of
Can't you just give them a little something?
them. No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino in exchange for some help setting it up. How's that sound, partner?
Sound like we got a deal then.
Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them.
Get rid of him.
Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. <laughs> Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. See if we can make this guy squeal.
That's my call.
Nie wiem, czy tam mi coś nie zbuguje, nie? Bo czasami garaż się nie otwiera, nie?
Hey, who the fuck are you? Untie me, huh?
You know what? I think we're gonna take a little drive.
Czy może skipniemy?
What are you, fucking stupid?
Nie, dobra, otworzył się normalnie, dobra.
I'm not joking here. Untie me, motherfucker.
Może czasami to mi coś potrafi zbugować, że po prostu C J wjeżdża w niewidzialną ścianę, nie?
Uh, I think I'm gonna leave you right where you are.
No i jak widzicie, wjechał, nie? Ale może poczekamy i się to odbuguje. Hm.
No i tak to wygląda, widzowie, nie? Nawet G T A S A po wszystkich tych poprawkach wprowadzonych przez Sound Patcha nie jest jakieś cudowne. Ja robię cięcie, restartuję gierkę, dobrze ją tutaj zapisałem. I robimy podejście drugie zaraz. Dobra, widzowie, poddaję się w tym odcinku. Tylko dwie misje. Ogarnę to poza odcinkiem. W jutrzejszym odcinku zrobimy sobie jakieś misyjki poboczne typu Alfonso, taksówkarza, bo trzeba też trochę tego robić. I za dwa, za ten odcinek w kolejnym i w kolejnym zrobimy sobie tą misję. Dzięki za oglądanie, kończymy właśnie w takim momencie. Na razie.